Gmina Kobylnica podjęła bardzo ważne wyzwanie. Chcemy usprawnić nasze funkcjonowanie, zaoszczędzić trochę pieniędzy, ale zarazem poprawić bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Dlatego taki pomysł, żeby realizować w ramach partnerstwa prywatno-publicznego inwestycje dotyczącą energooszczędnego oświetlenia ulicznego, oświetlenia ulicznego, które powstanie na terenie gminy Kobylnica.
Cieszę się, że dzisiaj tak naprawdę inaugurujemy ten projekt, naszą wspólną pracę nad tym no w sumie ambitnym zadaniem związanym z modernizacją infrastruktury w gminie Kobylnica. To, co na pewno nas wspólnie czeka, jest wyzwaniem związanym z zupełnie nowym sposobem prowadzenia inwestycji i nie wynika on z formuły, w jakiej chcemy ten temat realizować, ale tak naprawdę z uwarunkowań, które nasza nowa rzeczywistość na nas nakłada, czyli tak naprawdę wszystkie prace projektowe, które będziemy prowadzić i dokonywać uzgodnień z naszym partnerem, planujemy robić w formie elektronicznej. Jest to na pewno duże wyzwanie, gdyż przed nami jest konieczność opracowania kilkudziesięciu projektów wykonawczych dla poszczególnych ulic, które mają być oświetlone. Także mimo że czas startu tego projektu jest czasem trudnym, jestem przekonany, że uda nam się prace projektowe zakończyć zgodnie z harmonogramem. No i liczymy na to, że wszystkie prace również to zakończymy w terminie, gdyż no, prace same budowlane to planujemy na przyszły rok, kiedy już miejmy nadzieję, nasza rzeczywistość będzie troszkę bardziej spokojna i ustabilizowana.
Zawarta umowa to jest umowa opiewająca na kwotę dwunastu milionów złotych. Dzięki tym środkom finansowym zrealizujemy bardzo po-, potrzebne dla naszych mieszkańców przedsięwzięcie w postaci ośmiuset pięćdziesięciu punktów oświetlających poszczególne ulice w naszej gminie. Będziemy realizowali to w miejscowościach Kobylnica, Bolesławice, Widzino, Łosino. To są te cztery największe miejscowości w gminie Kobylnica, ale oprócz tego jeszcze w dwudziestu jeden sołectwach innych będziemy realizowali dodatkowe punkty świetlne, które poprawią jakość życia, a zarazem bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Te dwanaście milionów powoduje to, że będziemy zobowiązanie płacili wobec partnera prywatnego w okresie dziesięciu lat, co nie spowoduje dość znaczącego obciążenia dla budżetu gminy. Spowoduje to tylko tyle, że będziemy mogli realizować inne inwestycje, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania gminy Kobylnica.
To, co jest istotne w przypadku formuły partnerstwa publiczno-prywatnego, jest to, że wydatki inwestycyjne będą ponoszone przez gminę na przestrzeni wielu lat. Ale to, co jest również istotne, to to, że my jako partner prywatny gwarantujemy poziom wydatków operacyjnych związanych z utrzymaniem tej infrastruktury. Jest to obszar, który bardzo często jest pomijany przy klasycznych zamówieniach i no, generalnie powoduje to, że infrastruktura ulega pewnej degradacji. My tutaj będziemy mieli przez dziesięć lat obowiązek utrzymania, do, dokonywania przeglądów, jak i będziemy mieli pełną odpowiedzialność za tą infrastrukturę. To, co mnie też cieszy, że jest to kolejny projekt dla funduszu BaltCap w Polsce, który jest realizowany, ale tak naprawdę to, co jest istotne, że jest to projekt w obszarze oświetleniowym i jest to według mojej wiedzy największy do tej pory zrealizowany projekt samorządowy.